Ewelina, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jesteśmy dzisiaj na imprezie u Stiflera. Powiedz mi, co ciebie tutaj sprowadza?
Ciekawość. Sprowadza mnie tutaj przede wszystkim ciekawość. Jestem ciekawa tak naprawdę wszystkiego. Nowych twarzy, jak wygląda sama impreza.
Słuchaj, jaki wy w ogóle macie kontakt? Bo jest tutaj duża ekipa z Warsaw Shore, między innymi Trybson i Eliza, ty, Stifler. Jak wyglądają wasze relacje?
Ze Stiflerem super. Z Elizą i Trybsonem żadne.
Żadne totalnie?
Żadne.
Ale to się tak rozmyło naturalnie, czy po prostu coś was poróżniło?
Bardzo naturalnie. Selekcja naturalna. <laughs>
Okej. I to z twojej strony ta selekcja była, czy bardziej z ich?
Znaczy, pokłóciliśmy się jakieś 10 lat temu, po czym pogodziłyśmy się z Elizą chyba na Fame MMA którymś, ale na Alkomaster Eliza zaczęła krzyczeć coś znowu na mnie, wyzywać mnie, więc po co mi taki ktoś w moim życiu? Jeżeli jednego dnia się godzi, drugiego wyzywa, to dla mnie to jest dziecinada. Nie chcę uczestniczyć w czymś takim.
Czyli rozumiem, że automatycznie z Elizy mężem również nie masz tych dobrych relacji.
Ale rzeczywiście, no to wiadomo, no są małżeństwem, no to jedno idzie za drugim, no przynajmniej według mnie tak powinno być.
Eliza teraz jest w drugiej edycji programu Królowa Przetrwania. Ty byłaś w pierwszej.
Mhm.
Czy oglądasz teraz drugą edycję?
Nie, nie oglądam.
Dlaczego?
Właśnie dlatego. <laughs>
Okej, czyli nawet z ciekawości nie zerkniesz, przez to, że jest tam Eliza.
Oglądałam końcówkę drugiego odcinka, bo akurat Szymon przełączył. Nie zrobiło na mnie wrażenia póki co. Nawet ludzie pisali mi na live, że trochę nuda. Ale podobno ma się rozkręcić później, więc no może się skuszę.
Czyli rozumiem, że Eliza ci nie będzie przeszkadzać i gdzieś tam z ciekawości odpalisz czwarty odcinek.
Być może, jeszcze się zastanowię. <laughs>
A mogę zapytać o faworytkę?
Kto tam jest?
Marianna Schreiber, Paulina Smaszcz, Agnieszka Kaczorowska, Eliska.
Znaczy przyznam szczerze, że no nie chcę się wypowiadać na temat faworytki, no bo ja nie obejrzałam żadnego odcinka, tak?
Ale nawet z czystej sympatii do kogoś. Często tak jest, wiesz, twoi fani też po prostu mogli od razu na ciebie stawiać, mimo tego, że nie odpalili nawet pierwszego odcinka poprzedniego sezonu.
No tak, no ale to jednak były osoby, które musiały mnie skądś znać. A ja tak naprawdę nie śledzę losów tych dziewczyn. Obserwuję chyba tylko Mariannę Schreiber z tego teamu. No i wiem, że chyba jest tam jeszcze Natsu. No to niech będzie Natsu.